Siemano, ABES, witam Was dzisiaj w kolejnym materiale konkursowym na moim kanale. Kolejny miesiąc, kolejny konkurs we współpracy z Pyrosem. Jakiś czas temu, chyba 3-4 dni temu, mieliście film z unboxingu paczki od Pyrosa, gdzie właśnie znajdowały się te Big Bangi, bzyki oraz dwie kosteczki z serii American Collection od Pyromoravii. Dziś pokażę Wam wszystkie nagrody, a jeśli chodzi o zasady, to macie je w przypiętym komentarzu. Nie ma co przedłużać tego filmu, tam sobie wszystko krok po kroku przeczytacie. Mimo że tutaj jest jeden zestaw, no to do wygrania są zestawy dwa, dlatego że jest konkurs instagramowy i konkurs YouTube'owy. Dla tych, którzy Instagrama nie mają po prostu. Natomiast jeśli macie to i to, możecie brać udział w obu konkursach i no, istnieje jakaś matematyczna szansa, że jedna osoba wygrałaby dwa zestawy. Warto spróbować, jeśli macie taką możliwość. Jeśli chodzi o nagrody dorzucone jeszcze, mamy tutaj, zacznijmy może od jakiejś drobnicy. U góry 3 razy petardki H2 GTR od Gao. Mamy tutaj hammery, Achtungi, bombery oraz tu gdzieś są Krachmany H2 GTR, dokładnie tutaj. Także wszystkie te petardki od Gao w najnowszej możliwej wersji. Wcześniej były tylko hammery H2 GTR, teraz są wszystkie, natomiast wcześniej hammery były albańskie, teraz wszystkie GTR-ki są chińskie, tak czy tak. Dalej z petardek z nowych mamy X-Bulle H2 od Gao, to są ta wersja niebieska z cracklingiem. Mamy X-Shocki H3, czyli petardki od Gao z piskiem. Tutaj poniżej Screamery od Zombuma. I jeśli chodzi o Zombuma, mamy również cały pakiet nitrat, choć nie cały, bo brakuje tych najmniejszych, ale z takich pięciopaków mamy zwykłą nitratę, tutaj nitratę 2G oraz nitratę 2G Big. Z dwugramówek mamy również szarki, ale nie te od Funke, tylko od Jorge. Te z tego roku, Shark 2G, turecka produkcja, jeśli dobrze pamiętam. Z mocniejszych petardek jest również taki czteropak, nie pięciopak. No, stare Dumbumy były pakowane po 24 sztuki, więc w środku było 6 czteropaków, a nie było pięciopaków takich klasycznych jak wszędzie. Także stare mini Dumbumy.
Tutaj są jeszcze cyborgi, z petardek, których nie wymieniłem, są No Limitsy. Tam macie bombery 1,6 cala i są dwie rzeczy, które mimo że są dwa zestawy, które mają być takie same, będą w tych zestawach różne, dlatego że po prostu nie mam dwóch paczek tego samego. Tutaj mamy Red Flame od Triplexa, a w drugim zestawie będą Androidy, również triplexowe, również nowość tego roku. Red Flame to petardki 20 sztuk, 0,2 grama sztuka, Androidy 10 sztuk po pół grama. Tutaj nie będę rozróżniał, które polecą do którego zestawu, po prostu pierwszy zwycięzca, który się zgłosi, będzie miał prawo wyboru. Tak samo jak z singlami, dlatego że tutaj mamy zestaw trzech single shotów Siemanko od Iskry, natomiast w drugim zestawie są trzy single shoty Muerte od Jorge. Także tak samo pierwsza osoba, która się zgłosi, będzie mogła wybrać, które single woli i sobie trochę dostosować ten zestaw. Także wpadajcie do wszystkich linków w opisie, tam macie odpalaj.pl, tam macie socjale moje, socjale Pyrosa oraz social media wszystkie Piromaxa, a w przypiętym komentarzu macie dokładnie rozpisane zasady, łącznie z datą wyników, bo to najczęściej są pytania. Także lećcie tam, powodzenia życzę, trzymajcie się, widzimy się w kolejnych materiałach.